Siemanko widzowie, z tej strony Alan i no, będziemy kontynuować naszą serię Survivalem. I też chciałem wam powiedzieć, że odcinki właśnie będą rzadziej, przez następne co najmniej 3 dni nie będzie odcinku. No to dlatego, bo dużo osób jest w moim domu, no i wtedy byście słyszeli, jak ludzie rozmawiają. No dlatego rzadko robię odcinki, ale może za niedługo będę robić częściej. O, skończyliśmy na tym, że oswoiliśmy psa i zbieraliśmy jagody. Okay. Będzie trzeba sobie skraftować też nowy miecz, bo on mój się skończył. No i będziemy szukać wioski. No. Najlepiej z kowalem właśnie i na łące. Bo wtedy tam będę mógł się osiedlić i zrobić dom. Wiecie. No. No, póki co tutaj mamy same góry, drzewa i wodę. Chyba, widzowie, będzie trzeba popłynąć. Będzie trzeba popłynąć łódką. Bo no ja nie lubię takich terenów, jak pewnie każdy. Wpadajcie też na kanał xfen.pl, bo tam nagrywa mój taki kolega ogólnie. Widzowie, my tutaj jeszcze wiaderka nie zrobiliśmy i kilofa. To jest normalnie wstyd. O, i tarczę jeszcze. I miecz. Dobra. Dobra. Teraz wrzucimy drewniany kilof. Wrzucimy 2 dirta. Wrzucimy miskę. Wrzucimy... Nie, tego nie. Wrzucimy 3 kobla, 4 kobla. Dobra. A więc teraz zbuduję łódkę i będziemy płynąć przez ocean. Dobra. Tu mam wiaderko. I będę miał już na pasku motykę. I potrzebuję jeszcze siekiery na pasku. Dobra.
Dobra. Omijamy nasze przedmioty wrzucone. Dobra. No i poszukujemy sobie znowu jakiegoś normalnego terenu, bo no Minecraft nie chce nam dać porządnego terenu, jakoś łąki z wioską. Jedyne co daje to góry, las, wiele lasów i wodę trochę. I minimalnie lawy, bo tutaj jest. Żebym się tylko nie podpalił. Trzcinę sobie zbierzemy, bo wiadomo, no na enchant. Dobra. No i płyniemy dalej. Teraz mamy świerkowy las, więc no raczej to nie będzie gdzieś ten łąki. Ale tutaj mamy brzozowy las i może za nim jest łąka, ale ja chyba nie będę iść, bo no po górach się ciężko porusza. No i popłyniemy sobie jeszcze po trzcinę cukrową. Zbierzemy ją i płyniemy dalej w świat. Tutaj się kończy nasza rzeka, więc no słabo. Bardzo słabo. Czekajcie, muszę się tylko ustawić. O, nie ma utopielec! Nie, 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 nie. Szybko. Szybko, tutaj zaraz będą szkielety i inne potwory. Dobra, widzowie, przespaliśmy się. I nic nas nie zabiło na szczęście. Na szczęście. Dobra, teraz już muszę robić parkura, bo jesteśmy na górzystym terenie. Napiszcie, widzowie, czy wy też nie lubicie małych zombiaków, bo no je się nie da trafić i biegają normalnie, jakby miały speeda 2. I jeszcze mogą nawet wsiąść na barana do innego zombiaka, co jest dosyć częste. Przynajmniej na Bedrock Edition. Bo jak jest no mały i on wybiega w dużego, to wtedy wchodzi na barana.
W ogóle wcześniej w tej wiosce śnieżnej mam z tego tam tyle piecy, że no mój domek to będzie w większości z piecy zrobionych. Chyba. Bo ich mam aż tyle. Mm. U, tutaj może być leśny dwór. No i mam nadzieję, że będzie. Bo no może z tego będziemy mieli totemy. Będziemy mieli emeraldy, siekiery żelazne, kusze, strzały do kuszy. To może być dużo rzeczy. Diamentowa motyka nawet może być, czy koks. A koks jest tam nawet częsty. Częsty. Często jest tam po prostu koks. Ale no z tego, co widzę, tutaj nie ma leśnego dworu. No świat mi tylko utrudnia życie. To jest rola normalnie tego świata Minecraft. Żebym po prostu cały czas podróżował przez wszystkie odcinki. Ech. No. Możliwe, że jak znajdziemy, może w tym odcinku jak znajdziemy teren, <clears throat> to wtedy skończymy odcinek, bo no będzie już tyle trwać. No, będzie już tyle wtedy trwać, że no ja po prostu nie wiem. <clears throat> Podróż już nasza trwa normalnie, widzowie, z 30 minut, albo z 20. Więc no słabo trochę. <clears throat> Bo chyba z tej serii mam dwa odcinki, a jak dwa odcinki, to no to już będzie wtedy 20 minut, 20 ileś nawet. <clears throat> Nie muszę zjeść, bo no już głodek wynosi 3. Dobra, teraz znowu poszukujemy teren, bo oczywiście nie chcą nam dać. W ogóle, widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba. A zrobię wtedy odcinki z może też innych gier, nie tylko z Minecrafta. Na przykład z Pokémon. Nie wiem, Shortsa nawet z Pokémon może. Nie wiem, zobaczę. Możliwe, że tak. Możliwe, że będę miał shortsa z Pokémon. <clears throat> No dobra. No już ten się zaraz skończy. Nie. A ja co chwilę spadam na dół. Uuu, mamy cave'a. Zbierzemy tylko drewno i idziemy pokopać trochę, więc to nie będzie aż tak nudny odcinek, bo będziemy jeszcze kopać w kopalni. Znaczy, no, będziemy wykopywać surowce. Przynajmniej to jest to, co innego niż tylko podróż. Ja widzowie robię tak, że ja nie kopię żelaznym kilofem, bo dopiero jak będę miał diamenty, to kopać żelaznym kilofem, no bo jak mi się skończy żelazny kilof, to wtedy nie będę miał jak wykopać diamentów. Ja zawsze po prostu tak robię. Oczywiście ja jak to ja nie mam węgla, a nie mam, dobra, jestem po prostu trochę ślepy chyba. Craftuję sobie pochodnie. I idę poszukać żelaza. A najlepiej to w ogóle diamentów. To byłoby najlepsze. No i szkielet na powitanie. Oczywiście pokój. Widzowie, najgorszy cave chyba w moim życiu. Tak, zdecydowanie. Wygląda jak normalny, porządny cave, a no z niego jedyne, co mogę wykopać, to jest węgiel <clears throat> i spadający gravel. Czemu taki kilofem kopię? No coś mam łopatę. Dobra. Sobie zbierzemy sobie z tego węgla, mam nadzieję, że go będzie z pół staka, choć wątpię. To wtedy wychodzimy z kopalni, bo no tutaj no nie ma nic więcej oprócz węgla. Choć węgiel jest przydatny, no to tutaj jest jedynie miedź, która nie jest przydatna. Znaczy, jakbym chciał kombinować, to 3 miedzi byłyby spoko. Ale więcej nie. Bo ze 3 miedzi bym je przetopił, bym miał sztabki miedzi. Z tych sztabek miedzi bym zrobił piorunochron, a jak piorun walnie w konia, to wtedy Staje się szkieletowym koniem. A jak jeszcze raz, to wtedy będzie tam jeszcze jeździć szkielet, który będzie miał zbroję kolczatkę. Dlatego, gdybym właśnie zrobił taką klatkę 2 na 2, na przykład no, ten 2 na 2 i tam mu postawił konia, ale pod nim piorunochron, to wtedy by w niego piorun walnął i by miał kolczastą zbroję. Bo taki szkielet ma zazwyczaj kolczastą, znaczy chyba ma zawsze nawet kolczastą zbroję. To już jest kombinowanie, ale można też tak zrobić, jak ktoś chce. To jest porada. Jak macie 3 miedzi w ekwipunku i no po prostu ich nie chcecie, znaczy no nie jest wam do niczego przydatne, tak myślicie, a tak naprawdę z niej możecie ogarnąć sobie kolczastą zbroję. Jak oczywiście szkielet nie dropnie żelaznej zbroi, znaczy kolczastej, no to wtedy będziecie mogli jeszcze raz z innym koniem i wtedy no to będzie no i tak samo. Więc i może nie dropnie. No i więc no. W ogóle widzowie, w tej kopalni nadal rosły tam dwa kwiatki. To jest masakra z tą kopalnią. Mam nadzieję, że na jakąś lepszą trafimy. Tutaj nic. No. Nic nie ma. No, słabo, słabo. Żadnych fajnych kopalni. W ogóle ile mam? O, nadrobiłem węgla. Na szczęście. Bo tak to bym się załamał też trochę. Bo węgiel jest przydatny też do przetapiania surowców. O, zapomniałem, że na liściach się nie dało tyle skilla. Przez to prawie umarłem. Zjem sobie buraki, bo to też mam do jedzenia na szczęście. I to nie tak mało. Chleb dają tylko pół głodku, więc tak jak surowy ziemniak. Ale no, jakbym miał surowego ziemniaka, to bym go nie jadł, bo z powodu takiego, że jakbym go zasadził, to bym miał więcej ziemniaków, bym po prostu wyszedł na plus. Potem bym je przepalił i bym miał więcej ziemniaków. Ale parku. Tam w ogóle jest jakaś wyspa. Tam się patrzę. Gdzie jest grzyb, ale ja oczywiście jak zawsze prawie umarłem, ale odkryłem gównianą kopalnię. Po raz kolejny.
No, po raz kolejny gówniana jaskinia. Napiszcie w komentarzu, te jaskinie są do niczego, bo no to jest prawda. Te jaskinie to nam sobie żelaza nie mają. A jaskinia bez żelaza to nie jest, to nie jest jaskinia. <gasps> O właśnie, wcześniej mówiliśmy o tym. Najgorszy mob świata. Czemu go się nie da uderzyć? Aha, dobra. Ale mnie nie bił, nie wiadomo czemu. A skoro już są moby, to znaczy, że jest noc. <gasps> O, ale mnie ten zombiak przestraszył, widzowie. Ja pójdę może spać. Jak najszybciej. I idę na szkielet. To jest plan. Dobra. Co jest? Skąd? Przecież ten szkielet nie trafił. Znaczy, miałem tyle tarczy akurat. Dobra, jest. Pokonany. Dobra, a teraz biorę nie jagódki, bo je też nie ziemniaki, tylko buraki. O. Uuu, to wygląda już chyba na spoko jaski. Uuu. O tak, no i na taką, no i na coś takiego liczyłem. Tutaj jest kanion. Wolę nie robić, nie ryzykować water skillem. Tutaj nawet bardziej. Dobra. Mam nadzieję, że no tutaj będzie jakiekolwiek żelazo. Bo to byłoby... Uuu, no o wilku mowa. O wilku mowa. Ja cię, ta woda jest czasami taka dziwna. Ja bym już był u góry, ale mnie nie ma. Dobra, kupimy sobie żelazo. Możliwe, że nawet w tym odcinku zrobimy sobie seta żelaznego. <gasps> Creeper! Nie zrobimy, jak wybuchnę od creepera.
Ja cię kręcę. O, ale się przestraszyłem. Napiszcie, widzowie, czy wy też się przestraszyliście tego ogórka. Bo ja się mega przestraszyłem. Ja się wszystkiego praktycznie boję. Więc no. Więc zapewne wy się, widzowie, tego nie przestraszyliście. Ja w ogóle się też do góry nie patrzyłem, bo tam też by mogło być żelazo. O! Tam było chyba żelazo. Piszcie, widzowie, czy wy też właśnie tam też widzieliście żelazo. Bo jest tak o, jest, było, było, było. Było. No jest tutaj. Kopiemy. Jeszcze jest? Czy nie? Nie, już więcej nie ma, szkoda. Szkoda. Więc w sumie, no więc no jednak, widzowie, całego seta żelaznego. A może jednak zrobimy? O, skoczyłem. Super. Dobra. Może jednak zrobimy całego seta żelaznego, widzowie. Bo tutaj jeszcze jest dalsza część kopalni. A to jest następna szansa na żelazo. O, no i nie ma. Słabo. Znaczy nie słabo, bo mamy no aż 19 żelaza, ale wolałbym mieć 25. Znaczy nie 25, tylko 30. Albo i nawet 100. <laughs> Dwa staki. To byłoby najlepsze. Ale no. Widzowie, mam też w planach zrobić z tym, z, no, z, no, tym, z Tomasz Janem odcinek Kto lepiej zbuduje domek. <clears throat> No, swój. W prawdziwym Minecrafcie. No.
Ale możliwe, no nie jestem, widzowie, pewien. Nie jestem pewien, no bo będzie trzeba znaleźć kamerzystę. Bo my będziemy na PlayStation wtedy grali. Bo no inaczej to tak trochę. Znaczy, no bo inaczej to się nie da, bo no właśnie ten Tomasz Jan nie ma prawdziwego chyba Minecrafta na telefonie. Niestety. Ale no spróbujemy ogarnąć kamerzystę. Zobaczymy, czy się uda. No, więc no zaraz będziemy kończyć odcinek, bo ma 20 minut. Więc no dosyć dużo. Tylko wyjdziemy z tej jaskini. Aha, bo to jest jeszcze druga. A, to jeszcze idziemy tutaj. Tutaj sobie jeszcze wykopiemy żelazo. Bo to jedno zawsze może dużo dać. No już mam na całego seta. I najpewniej go zrobimy, bo w sumie mamy miecz i kilof żelazny. I wiaderko żelazne. No to już więcej nie ma nigdzie żelaza. Więc no szkoda. Ale no. Ogólnie to żelazo mi się kojarzy z żelaznym. Napiszcie też, czy znacie tego youtubera. A więc będziemy już kończyć odcinek. Na razie, widzowie, do następnego. Aha, jeszcze tylko się zabuduję, żebym znowu nie umarł. <laughs> No, już się na moje jeszcze żegnałem, widzowie, i nagle to przerwałem. No, bo ja mam słabą pamięć. Na razie, widzowie, do następnego odcinka. Pa!